17 marca w wozowni tworkowskich ruin zamku odbył się kiermasz wielkanocny. Piękne, ręcznie wykonane ozdoby, pisanki, stroiki i wiele innych unikatowych przedmiotów cieszyły oko licznie przybyłych gości. Kiermasz wielkanocny zorganizowany przez Gminny Ośrodek Kultury oraz panie z kół gospodyń wiejskich odbył się w Tworkowie w minioną niedzielę. Gości witał wójt gminy Krzyżanowice Grzegorz Utracki.
Kiermasze to już jest taka nasza tradycja tutaj w Tworkowie, w gminie Krzyżanowice. Wykorzystujemy od kilku lat piękne przestrzenie tych ruin i wozowni odrestaurowanej. Kolejne koła gospodyń dzisiaj się prezentują, dzisiaj z wielkanocnymi potrawami. Myślę, że będzie coś dla ciała, ale też dla ducha. Nasza orkiestra gminy Krzyżanowice też zagra. Więc myślę, że spotkanie przy pięknej pogodzie słonecznej jest bardzo fajne i zapowiada się bardzo dobrze.
I rzeczywiście było bardzo dobrze, bo mimo groźnych zapowiedzi pogodowych było słonecznie, ciepło i za sprawą kół gospodyń wiejskich z Tworkowa, Rudyszwałdu, Roszkowa, Nowej Wioski i Bolesławia wyśmienicie, kolorowo, a przede wszystkim smacznie.
Na jarmarku mieliśmy 4 torty. Mieliśmy. W szybkim tempie się rozeszły. Jeszcze mamy babeczki, jeszcze mamy deserki. Oczywiście mamy rękodzieła, które ręcznie zrobione przez znajomych. Troszeczkę słodkości dla dzieci. Były krokiety, jeszcze jest parę.
Ja widzę, że pani już tutaj ma prawie pusty stół.
Pusto.
Co było?
Co było? No, same takie rzeczy na święta wielkanocne. Różne babeczki z różnymi nadzieniami, o różnych smakach. Zostało nam troszkę tylko. Tort był, poszedł. Zające poszły. No i takie resztki zostały.
Ale dopiero się impreza rozpoczyna.
Jak tu przychodzą już, my tu byliśmy o 1:30, no to koło drugiej już byli, no to każdy zaraz kupuje. A my nie czekamy, tylko sprzedajemy.
Wypieki i inne kulinarne niespodzianki znikały w bardzo szybkim tempie, ale program imprezy był tak bogaty, że nikt, kto przybył na jarmark wielkanocny, nie nudził się i każdy mógł znaleźć coś dla siebie.
Zapraszając ich tutaj, chcemy im dać taki program dość ciekawy i myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Ponadto też jest trochę atrakcji dla dzieci, będzie szukanie jajka wielkanocnego, więc takie połączenie tradycji, zabawy, no i uczty duchowej. Orkiestra Dęta zawsze jest takim wisienką na torcie, bym <laughs> powiedział, na tego kiermaszu i cieszę się, że właśnie udaje nam się tutaj zgromadzić sporą część mieszkańców.
Akurat tu blisko mieszkam, także widzę z okna nawet, co tu się dzieje. Także piękna inicjatywa i super, tak dla dzieci, dla dorosłych. No super, pięknie.
Jak się podoba?
Dobrze jest. Dziecko ma radochę, także jest okej.
Rodzice też?
Rodzice też, a tak. Mamusia, <laughs> Mamusia nie chce gadać, no. A tatuś zawsze powie, no tak, no jest okej, fajnie, jest inicjatywa dla... Dużo ludzi jest, także wszystko jest okej. Podoba się bardzo.
Atrakcją dla najmłodszych był wielki zając i szukanie jajek za sprawą wodzirejki Grażyny Ćwik, która zachęciła najmłodszych do wspólnych pląsów z zającem wielkanocnym. Zarówno dzieci, jak i ich opiekunowie bawili się świetnie. Urokliwe miejsce starej wozowni ruin Tworkowskiego Zamku przyciągnęło wielu gości z ościennych gmin i powiatów. Byli goście z Jastrzębia, Rybnika i oczywiście Raciborza.
Przyjechaliśmy obejrzeć zamek. Także z Jastrzębia.
A skąd jesteście? Czyli kawał drogi tutaj macie.
No 40 kilometrów.
Przyjechaliśmy w wolnym czasie, w wolną niedzielę. Spędzić fajnie czas. I taka impreza tutaj dla dzieci, naprawdę, i zwiedzenie tego zamku ruin, naprawdę świetna sprawa. Zapraszamy wszystkich.
I jak się pani podoba?
Bardzo fajnie. Super.
Na wielkanocnym kiermaszu królowały nie tylko świąteczne przysmaki, ale też własnoręcznie wykonane ozdoby wielkanocne.
Ja przywiozłam sobie takie zajączki i kurki, a koleżanki znowu przywiozły takie słoiczki fajne zrobione właśnie z słoika po Nutelli, albo właśnie takie ze sklejki. No i robiły jeszcze fajne takie zajączki, mamy takie jajeczka jeszcze, także do wyboru, do koloru.
Wójt Utracki uważa, że najważniejsze, by ludzie się angażowali i zacieśniali sąsiedzkie stosunki, a nic tak nie wiąże jak wspólne dzieło.
Dajemy po prostu ofertę i aktywność naszych mieszkańców jest znana od zawsze i stąd też nas aktywizuje i tak się uzupełniamy i myślę, że to jest fajne, budujące i daje też taką na przyszłość dobre perspektywy.
Gmina Krzyżanowice to prężnie działająca gmina, a to za sprawą świetnego organizatora, którym jest wójt Grzegorz Utracki i współpracownicy. Nie byłoby tego wszystkiego, gdyby nie zaangażowanie mieszkańców gminy. To oni bezwarunkowo i z wielkim oddaniem angażują się w gminne wydarzenia. O tym oczywiście pamięta wójt, który z zadowoleniem i każdorazowo dziękuje współpracownikom i mieszkańcom właśnie za to bezwarunkowe zaangażowanie.
To, że możemy się spotkać, to, że tu jesteśmy w miarę zdrowi, cieszyć się pięknem i przyrody, ale też architektury, którą nam się udało tutaj jakby przywrócić do życia i tą aktywnością mieszkańców, bo to jest bardzo cenne, o to dbamy i to chcemy rozwijać.
Zadowolenie wyraził też starosta raciborski Grzegorz Swoboda, który również uczestniczył w wydarzeniu w Tworkowie.
Świetne wydarzenie, zresztą nie pierwsze tutaj w tym miejscu. Tutaj gmina dba przede wszystkim o to, żeby ta tradycja była kultywowana. No ja się bardzo cieszę z tego, że są takie właśnie miejsca, są takie wydarzenia, na które tu w tym przypadku akurat wójt gminy zaprasza swoich mieszkańców do tego poczucia tego klimatu przedświątecznego, więc tu zaangażowanie kół gospodyń wiejskich, I to cieszy, bo myślę, że warto przyjść właśnie w ten słoneczny dzień i zobaczyć coś fantastycznego. Patrząc na cały powiat, to nie ukrywam, że cieszę się, że w wielu miejscach są właśnie takie inicjatywy, w które włączają się stowarzyszenia. Jeśli chodzi o te kiermasze, to przede wszystkim nasze sprawnie działające koła gospodyń wiejskich. No i myślę, że nie chciałbym żadnego jarmarku wyróżniać, bo każdy jest inny. Oczywiście każde miejsce, czy to w Pietrowicach Wielkich, czy tutaj, czy w innych gminach, no przyciąga. Są takim magnesem, więc myślę, akurat w tym przypadku ruiny zamku na pewno mają ten urok i ten kiermasz w środku no jest fantastyczny. Myślę, że na kolejne edycje warto tutaj zaprosić.
Pikanterii całej imprezie dodał koncert orkiestry dętej gminy Krzyżanowice z solistami. Na scenie pojawili się też laureaci konkursu Gwary Śląskiej ze swoimi zwycięskimi występami.